Kolejny taki błąd to ścięcie skrętu w lewo skutkujące najechaniem na linię podwójną ciągłą. I teraz o co chodzi z tym ścinaniem skrętów? Nie ma na to jakiejś fachowej takiej nazwy naukowej, poważniejszej. Po prostu no, ścinanie to jest taka nazwa potoczna. Pokażę Wam, o co w tym chodzi i na czym polega ścinanie. Mamy sobie tutaj takie skrzyżowanie dwóch dróg, czyli skrzyżowanie trzywlotowe. No i na przykład zadanie polega na tym, że jadąc tą drogą trzeba skręcić w lewo, czyli jedziemy tu. W ścinaniu skrętów chodzi o to, że rozpoczyna się skręcanie kierownicą zbyt wcześnie i przez to robi się to powoli. I wygląda to wtedy w ten sposób. Takie coś. Czyli zaczynamy za wcześnie skręcać kierownicę, tutaj już, i albo najedziemy na linię podwójną ciągłą w tym miejscu, albo potem na drugą linię podwójną ciągłą w tym miejscu. Najechanie na linię podwójną ciągłą skutkuje przerwaniem egzaminu po jednokrotnym wykonaniu. A chodzi o to, że należy po prostu pojechać trochę dalej na prostych kołach i skręcić kierownicę później, czyli już tak przy końcu skrzyżowania na wysokości tego pasa, na który chcemy wjechać. No i czyli skręcamy kierownicę później, ale za to szybciej. Czyli uwaga, co innego to wcześnie, późno, co innego to szybko, powoli, nie? Tak, żebyśmy się rozumieli. Więc nie skręcamy wcześniej i powoli, tylko skręcamy późno, ale za to szybko, tak żeby pokonać ten skręt możliwie jak najbardziej po kącie prostym. Czyli nie jedziemy sobie takim łuczkiem, tylko bardziej po kącie prostym w ten sposób. I teraz uwaga, niezależnie od tego, czy te linie tutaj są, czy też ich w ogóle nie ma, bo są takie skrzyżowania przecież, gdzie nie ma znaków poziomych, to i tak to ścinanie skrętów jest bardzo szkodliwe. No, w przypadku, dopóki nikt nie będzie jechał z tej drogi swoim prawym pasem i nie zrobimy mu czegoś takiego, no to nie może to skutkować przerwaniem egzaminu, nawet jeżeli ten skręt będzie ścięty, nie? No ale to i tak jest bez sensu. Nie jeździmy po przeciwległych pasach lewych, tylko musimy dojechać najpierw do swojego pasa prawego i dopiero potem skręcić kierownicę tak, żeby wjechać na ten swój pas po kącie prostym. Więc nie ścinamy skrętów. Jest to bardzo proste, wystarczy tylko w porę sobie o tym przypomnieć.